Cześć, tu Przemysław. Chciałbym teraz pokazać, jak wygląda oddawanie zadań i nadawanie komentarzy do plików, które nie są plikami z, y, systemu G Suite, tylko na przykład do P D F-ów. Załóżmy, że uczeń tworzy jakiegoś P D F-a, bo na przykład zeskanował sobie jakąś pracę robioną ręcznie, czy zrobił zdjęcie tej pracy i wysłał ten plik jako zadanie. Przyjmujemy takie założenie. No więc teraz, moi drodzy, jak to wygląda? Jestem w tej chwili na koncie ucznia. Jest on tutaj na takiej lekcji. Wchodzi w zadania. No i tu ma takie jakieś zadanie testowe, zrobiłem zupełnie od czapy, ale nie o to chodzi teraz, jaka jest treść tego zadania. Tylko uczeń wchodzi w takie zadanie, no i powinien dołączyć jakiś taki plik. Czyli daje dodaj plik, no i wybiera sobie tutaj, yy, wybiera sobie tutaj, wybierz powiedzmy pliki z urządzenia. No i powiedzmy, że mam tutaj na pulpicie już jakiś tam P D F z czasownikami. Nieważne, to jest jakiś tam P D F mój, który sobie pobrałem z internetu, więc to nie ma znaczenia, co to jest. Jest to jakiś P D F, powiedzmy, ze zeskanowaną jakąś pracą ucznia. I teraz uczeń dodał tego P D F-a, daje zadanie oddaj, no i ten P D F trafia do nauczyciela do oceny. Uczeń sobie wrócił na zajęcia, a w międzyczasie nauczyciel odbiera te zadanie i próbuje je skomentować. Czyli teraz przełączę się do innej przeglądarki, to jest przeglądarka, gdzie jestem jako nauczyciel. Tu, tu w prawym rogu widać moje zdjęcie, no i przeglądarka ma tutaj akurat biały pasek u góry, to jest moja przeglądarka nauczycielska. Jestem jako nauczyciel, wchodzę sobie tutaj w oceny, no i mam uczeń szkoły, jest to zadanie testowe. Wchodzę sobie tutaj i mam to, co mi uczeń oddał, prawda? Czyli jako nauczyciel wchodzę w tego P D F-a, no i jest to jakiś tam skan, prawda, tej pracy i chciałbym ją skomentować. Tak? No więc powiedzmy, chciałbym skomentować, powiedzmy, ten element tutaj. No to klikam sobie jako nauczyciel komentarzyk, plusik teraz tu, dodaj komentarz, no i komentuję, nie? No i daję mu ten komentarz i ten komentarz jest dopisany do tego miejsca tutaj w P D F-ie. Mogę oczywiście skomentować jakieś inne, inne miejsce. Dodaję komentarz. Oczywiście nie ma sensu ta treść komentarza, którą teraz daję. Pokazuję, jak nauczyciel to robi. Czyli nauczyciel komentuje P D F-a jako no, dokument, który ma komentarze. I te komentarze nie zapisują się do środka P D F-a. No bo P D F to jest skan, P D F to jest, no nie musi być skan, ale P D F to jest dokument taki, który w miarę przedstawia po prostu wydruk. Ale teraz nauczyciel, który robi zwróć, Powoduje, że te komentarze będą widoczne w systemie G Suite. One nie będą widoczne bezpośrednio w P D F-ie, dlatego uczeń niestety musi tu wykonać pewne operacje. I teraz wracam do przeglądarki ucznia. Mam tutaj w prawym górnym rogu uczeń. No i w tej przeglądarce ucznia, no uczeń chciałby sobie sprawdzić, jak tam te jego zadania, nie? Więc wchodzi sobie do tych zadań, wchodzi sobie tutaj do tego projektu, no i ma taką sytuację, że nie widać tych komentarzy. I uczeń może nie wiedzieć, że te komentarze tu są. Musi zrobić wtedy co? Trzy kropeczki tu, otwórz w nowym oknie. Bo teraz wyświetlił się tylko podgląd, tylko P D F po prostu jako taki, a te komentarze nie są zapisane we wnętrzu P D F-a. Więc dopiero wtedy, kiedy dam otwórz w nowym oknie, system G Suite mi to otwiera już wewnątrz dysku i teraz, jak jestem, jestem wewnątrz dysku, jestem w tym takim formacie dyskowym, no to widzę już nie tylko P D F-a, ale widzę te komentarze tutaj z boczku. Tak, no dwa były, więc te dwa, te dwa tutaj, te dwa tutaj są dodane. I to jest ta pewna trudność, że uczeń, który nie kliknie otwórz tego osobno, nie kliknie otwórz w dysku Google Drive, no to ten uczeń niestety nie, nie jest w stanie tych, tych komentarzy zobaczyć, bo tu w tej wersji takiej podstawowej ma tylko po prostu podgląd tego P D F-a, którego już sobie wcześniej wysłał. Także mam nadzieję, że w ten sposób pomogłem i że w ten sposób uczniowie będą łatwiej docierać do komentarzy. Natomiast uczeń widzi od razu te komentarze boczne tutaj. Więc warto jest, żeby nauczyciel też tutaj zapodał jakiś komentarzyk yy, główny. Słuchaj, zajrzyj głębiej. W środku pliku skomentowałem więcej. Żeby ten uczeń wiedział, że faktycznie no, jakby ma sens tam wchodzić, otwierać w nowym oknie i sprawdzać te komentarze już w tym konkretnym pliku. Bo być może, że w tamtym pliku no, po prostu nie ma żadnych komentarzy i wtedy uczeń tam no, nie, nie musi wchodzić zupełnie, bo już wie, co wysłał, to, to nie musi tam zaglądać. W razie pytań polecam się tam w komentarzach na YouTubie na dole albo inną drogą. Będziemy razem rozgryzać system. Do zobaczenia, cześć i pa.